Ponownie witam i pozdrawiam wszystkich widzów telewizji Trwam i słuchaczy Radia Maryja.
Mówiłem już o antypolakach. Wszystkim z mediów, w mediach, ale co robić, jeśli do tych środowisk, które wewnątrz kraju próbują działać kontra Polsce,
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and for you. And I think to myself, what a wonderful world. I hear babies cry, watch them grow. They learn much more than.
Uwaga! Uwaga, panie Andrzeju, zaczynamy! I już.
W kolejności z chęcią i przyjemnością realizujemy bal karnawałowy. Sprzedaż biletów trwa również dla znajomych i przyjaciół. Profesjonalny zespół muzyczny zapewniony oraz smaczny poczęstunek. Wychodzimy z domu i bawimy się zespołowo. Zapraszam. Halina Brzezińska.
To jest drugi etap gimnastyki, albo jeden z etapów gimnastyki. Ruszanie się, tylko w innej formie, w takt innej muzyki.
Dalej. Rodzinek.
Makaron proszę, nitki.
Jeszcze jest jedna czekolada.
Makarony. Tutaj masz, kochanie, cukier. Mąka. A te orzechy zapisałaś, czy nie?
Jeszcze nie.
Nie. Druszynka.
Czyli czekolad już nie będzie, mogę pisać 20 sztuk. Herbata 15 paczek, kawa 4 paczki, orzechy taki worek orzechów ktoś przyniósł, ryż, kasza 11 paczek, rodzynki 6 paczek, słodycze, pomadki 18 paczek.
To pięknie, to w sam raz 23 dzieci mamy, to nie wszystkie mogą.
Olej, olej. O, a ty masz duży dekolt.
Proszę w kontakcie wzrokowym być tylko z osobą, która prowadzi. Nas w ogóle tutaj nie ma. Broń Boże, nie patrzeć.
Ale my już zawsze. Ja mogę dodać? Bo my bez Ani to nie... Bo dla nas priorytetem jest gimnastyka. I gimnastykę prowadzimy już od 20 lat.
Jeszcze raz.
Zorientowałam się, że ta grupa staje się coraz taka prężniejsza, bardziej taka elokwentna. Jakieś zauważyłam, że mają jakieś zainteresowania. I pomyślałam sobie, że może oprócz gimnastyki, która tutaj jest celem zasadniczym, że oprócz gimnastyki może coś uda mi się tutaj zrobić.
I właśnie pani Halina, która organizuje to wszystko. No i
Ta Halinka zawsze wymyśli coś.
No dopiero Halinka Brzezińska.
Najbardziej zasłużona to tutaj jest Halinka Brzezińska.
Patrzę na listę i co stwierdzam? Że jest osób 40. Proszę, jeszcze 5 osób. 5 osób i wycieczka się odbędzie. Pani jedzie, dobrze. Teraz jest Irenka Kasprzycka. Tutaj jak obserwuję na przykład panie, to one poprzez to mianowicie, że one się spotkały tutaj w Sokole, to ja często widzę, ach słuchaj, no popatrz, spotkałyśmy się, pamiętasz jak siedziałyśmy w ławce, prawda, w jednej ławce, gdzieś tam w podstawówce siedziały i tu się, proszę pana, po latach, rozumie pan, po latach, one się tutaj na nowo poznają. Proszę w tej chwili do mnie. Koniecznie. Nie ma żadnego ale. Ja mam panie Zbyszku.
Życzę Ci, żebyśmy mogły spotykać się jak najczęściej.
No, dobrze.
Masz i nie śmiej się, tylko graj dalej.
To była twoja kompozycja, czy coś znanego?
Ale jeszcze, no jeszcze.
Wystarczy.
No mało, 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 mało.
Wystarczy.
A wśród nocnej ciszy było?
Było.
Było. A gdy się Chrystus rodzi było?
Było, było.
Było?
Nie, Chrystus rodzi.
Przybierze Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promieni swej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, gloria,
Najmłodsze nasze sokolanki, które dopiero stoją na progu kariery sportowej.
And people be glad, just to be sad, take
Chciałabym Was również pochwalić za to, że zrealizujemy następny etap naszego planu pracy, mianowicie nasz tak zwany bal karnawałowy. Bo ja nie rozumiem, dlaczego tylko mamy być my. Niech będą nasi zięciowie, nasze dorosłe wnuki, nasze koledzy, przyjaciele, kochankowie. Że ja zdobyłam ich zaufanie, rozumie pan? One mi ufają. One mi wierzą, że jak ja coś powiem, to ja to zrealizuję, to ja je nie oszukam. No mają radość, no mówię panu, że na te 200, te 80 ma radość, prawda? I będą mi jedna w to ucho, będzie mi gadać, druga w to ucho, ty nie pasuje to, ty nie pasuje to, ale chciałaby, tylko jej coś nie pasuje, a ja już, wie pan, już czasem <laughs> mówię, przestańcie, bo już nie wytrzymam z wami, no ale ja je mimo wszystko bardzo lubię, wie pan, ja, to chyba też jest, wie pan, to co mnie trzyma, że ja je mimo wszystko lubię, nawet te takie te niektóre, które powinnam nie lubić, ale też je lubię. No, zamykam drzwi na klucz. No ale słuchajcie, no przecież ja nie zacznę. No. Ale czy wy wiecie, że jeżeli nie wiadomo, jak się zachować, to trzeba się zachować przyzwoicie, trzeba przychodzić punktualnie. Bo ja jestem punktualna i proszę o punktualność. Bardzo proszę. A okazuje się, że w 14. roku naszej działalności zostaliśmy dofinansowani przez Urząd Miasta Krakowa. Zostało nam przyznane 10 tysięcy złotych. Ale bez prawa.
Żar miłości i tylko płonie szklanka wino.
Nie da się ciszej tego, bo to bardzo proszę, bo
A da się, da się. Dobrze. Bo to przez wzmacniacz idzie, bo to przez wzmacniacz.
No to właśnie.
Nie poślizgnij się.
Muszę zamówić taksówkę.
I co, z rowerem jesteś? Na rowerze?
Nie, zaraz jestem na wózku niestety inwalidzkim.
Ale potem gdzie?
Potem jadę teraz do Akademii Umiejętności. Tam mam zebranie.
Ale czym jedziesz?
No taksówką muszę zamówić.
Aha, aha. A jak ty będziesz potrzebował?
Wózkiem. No tu mnie trzeba będzie mocno pod ramię. Teraz mocno pod ramię trzeba będzie mnie. A ja będę...
Proszę pana, mógłby.
O, do pomocy, do pomocy proszę.
Bardzo proszę.
Pod ramię. Tak jest. O, dobrze.
Być wśród ludzi. Bardzo się cieszę, jak idę do domu i stwierdzam, o jak dobrze, że mi w tej chwili, że mam spokój, że mi nikt nie będzie głowy zawracał, że mogę robić to, co chcę. I to trwa, proszę pana, krótko i za chwilę się okazuje, że mam dość tego i wychodzę, rozumie pan? I wychodzę, bo już pragnę być razem z ludźmi. Że albo gdzieś dzwonię, albo kogoś zapraszam, albo chcę, żeby mnie ktoś zaprosił, prawda? Muszę być wśród ludzi. Ja nie... Cieszę się, że jestem sama, ale nie mogę być sama. Nie mogę być sama. I dlatego może tutaj się, wie pan, też tak realizuje, że mam ich tutaj sporo, dużo. No. Nie, nie, bo to im te fryzury, jedna wyżej, druga niżej. Ale takie wężyki ładne, jak robiłaś te wiesz, w czwóreczki, w ósemeczki, kółeczka, to jest bardzo ładne.
Dobrze.
Takie wymyśl.
Dobrze.
A tego nie.
Tunelu nie.
Nie, dlatego, że jedna ma fryzurę, druga ma kapelusz.
Na zielono i hop. Zatrzymujemy się. Puszczamy ręce. Prawe ręce do przodu dochodzimy, odchodzimy do tyłu. Lewa ręka. Lewa. Odchodzimy.
Chcecie zabawy? Ustaliłyście w planie pracy. 2 lutego jest zabawa, 3-godzinna.
Tak jest.
Proszę kupować bilety. Zaczęłam po śmierci męża. To muszę panu powiedzieć, że nie mogłabym tego robić, jakby mąż żył. Pewnie by chciał, żebym była razem z nim. W tej chwili sama decyduję o sobie. Mój Fałdusiu kochany, popatrz na pani, popatrz, tak. Jak mi smutno, to patrzę na ciebie. Kochany jesteś, pieseczku.
Moon River, wider than a mile, I'm crossing you in style someday. You dream maker, all heart breaker. Wherever you're going, I'm going your way. Two drifters off to see the world. There's such a lot of world to see. We are the same rainbows end, waiting on the bend. My huckleberry friend, Moon River and me. Put your sweet lips a little closer to the phone. Let's pretend that we're together all alone. I'll tell the man to turn the jukebox way down low. And you can tell your friends they're with you, he'll have to go.
Ja w życiu nigdy niczego nikomu nie zazdrościłam. Jeżeli, proszę pana, tylko wiedzy. Wie pan, naprawdę mądrym ludziom zazdroszczę ich wiedzy.
To know. Should I hang up or will you tell him he'll have to go? Put your sweet lips a little closer to the phone. Let's pretend that we're together all alone. I'll tell the man to turn the jukebox way down low. And you can tell your friend they're with you, he'll have to go. Yes, you can tell your friend they're with you, he'll have to go. Dziękuję bardzo.
Miałam na przykład przyjaciółkę, którą, proszę pana, miałam 55 lat.
No ale już nie ma. I mnie się te przyjaźnie kończą. I nad tym, proszę pana, najwięcej ubolewam. Człowiek jest szczęśliwy wtedy, jeżeli może komuś się zwierzyć, może się na kimś oprzeć i ma tego przyjaciela. I marzę, proszę pana, żeby mieć naprawdę prawdziwego przyjaciela.
No, to pijemy zdrowie dam.
Ja chciałam serdecznie Państwa powitać. Cieszę się ogromnie, że druhny i druhowie ze Zwartej Braci Sokoła tak gremialnie przyszli na nasz bal karnawałowy.
I zatrzymujemy się przodem do siebie, zatrzymujemy się. I prawą rękę podajemy, odchodzimy. Lewa ręka, odchodzimy, prawa, raz, odchodzimy, lewa, raz.
Wiele rzeczy jest na świecie, lecz najwięcej Ukrainie na serce pozostało przy kochanej dziewczynie.
I zatrzymujemy się przodem do siebie, zatrzymujemy się. I prawą rękę podajemy, odchodzimy. Lewa ręka, odchodzimy, prawa, raz, odchodzimy, lewa, raz.
I ruszamy w lewo.
A pomyślność Zwartej Braci. Łyczek.
No właśnie. A co one mi dają w zamian? Sympatię. Tak mi się wydaje, że w większości są szczere w stosunku do mnie.
Martwią się, jak mi coś dolega, jak mnie nie ma, to od razu odczują, że mnie nie ma. A gdzie jest Halinka? Nie ma Halinki. A co z Halinką? No co mam panu powiedzieć, proszę pana? Ja swoje życie już przeszłam. Ja się już nic specjalnie od życia spodziewać nie mogę. W każdym razie niewiele.
6, 7, dobrze, ale cały czas tak leżysz, no. 7, 8, 9, 10. Dobrze, ten podparty. No, rozciąga się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Masz zieleń drzew, czerwień róż, ptaków śpiew, grzmoty burz, czasu wije się nić. Jakże pięknie jest żyć. Ludzie śmieją się do nas, szczęśliwy traf, dzieci płaczą i rosną, potem uczą się i nagle ni stąd, ni zowąd są mądrzejsze niż my. Ktoś przystanął i nagle: cześć, jak się masz? Dłoń do ciebie wyciąga, skądś znam tę twarz. Czasu wije się nić. Jakże pięknie jest żyć i uśmiechu jest wart ten nasz cudowny świat.